Cześć wszystkim, witam Was w podsumowaniu eventu Rise of Devovorga Quest, czyli w tym evencie, co był od pierwszego września przez kilka dni, co można było zdobyć kamień. To daje nam dwa levele. Tak jak już wspomniałem w poprzednich materiałach, event nie udało się jakoś tak na full zrobić, bo nie zrobiłem wszystkimi harkami, nie było czasu, to raz, a dwa, y, kilkoma harami się to nie udało zrobić, więc tyle ile zdobyłem, to zdobyłem. No i tutaj mamy podsumowanie tego eventu, ile udało nam się na tym evencie zarobić, ile czego sprzedałem, w jaki dzień, no i jak długo czasu mi to mniej więcej zajęło. Już sobie tutaj możemy odpalić to, to jest w notatniku. Y, Powinno być to. Y, Nie to. O, to powinno być to. O, mamy. Jesteśmy w notatniku. No i wszystko zaczęło się czwartego września. I tutaj wtedy, y, wtedy właśnie sprzedaliśmy dziesięć tych ten, tentacle piece za prawie pięćset k. No i sprzedaliśmy cztery te kamyki, co dają dwa levele za kwotę dwa i pół miliona. No i zrobiliśmy zysk trzy miliony sześćset sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Te tentacle piece, jak sobie to wpiszemy na markecie, tentacle piece, no to one są po, pięć, po czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt sześć, no i tak to mniej więcej można skupywać. A po co to jest, dlaczego to jest takie drogie? No to jeśli ktoś chodził sobie na tam załóżmy, y, y, miał nie wiem pięćset, osiemset level, trzysta i chodził y, do portalu z bossem na Edron, gdzie jest osiemdziesiąt plus, no i tam jeszcze w jedno miejsce, no to te tentacle piece są potrzebne po to, żeby zrobić te wcześniejsze portale tam, gdzie można było wejść na maksymalnie trzydziestym piątym levelu. No i wtedy na tym dwusetnym levelu, kiedy jest ten y, event, bo to nie wiadomo kiedy to jest, to się zmienia. Trzeba sobie to w gildii zobaczyć, sprawdzać codziennie, czy to się pojawiło. No i dzięki tym itemkom możemy wejść na te wcześniejsze stworki, żeby sobie na przykład zrobić boss, y, żeby sobie na przykład je zaliczyć tutaj w bestiariuszu, jakby ktoś chciał. No to sobie może właśnie do tego używać. Ja do tego nie będę używać, bo nie wiadomo kiedy to będzie, trzeba to codziennie sprawdzać. Ja nie mam czasu też tak siedzieć i tutaj sprawdzać to codziennie, zerkać na to, więc w sumie to odpuściłem, więc postanowiłem to sprzedać. A jak coś, to nie wiem, można to sobie ewentualnie kupić kiedyś, ale raczej nie będę się na to jakoś tam czekał, bo tak jak mówię, nie wiadomo kiedy to będzie, więc postanowiłem to sprzedać. No i tego czwartego września ten zysk trzy miliony się już zrobiło. Później był piątego września, sprzedaliśmy dwa kamienie, bo w sumie było ich sześć. Tutaj dwa kamienie za kwotę milion dwieście siedemdziesiąt sześć czterysta dziewięćdziesiąt osiem milionów.
No i sprzedało się też dziesięć ten slepiece za czterysta trzydzieści cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery golda i zysk był milion siedemset jedenaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt dwa golda, także tutaj też fajnie. No i te dwa dni były takie ogólnie profitowe, no bo w sumie tutaj większość się sprzedało, no i później zostały już tylko te templace piece, które były na markecie, no i mniej więcej codziennie, jeśli ktoś mnie przebijał, no to ściągałem, żeby to jak najszybciej sprzedać. szóstego września sprzedaliśmy ich piętnaście za kwotę dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć, więc prawie wyszło milion. No i później kilka dni musiałem czekać, do dziewiątego września sprzedałem pięć sztuk za dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć golda. No i później znowu kilka dni czekałem i dwunastego września sprzedałem znowu dwanaście i tym razem sześćset czterdzieści dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa golda. Później dwa dni później sprzedałem jednego za pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. No i później za trzy dni, siedemnastego września sprzedaliśmy dziewięć za kwotę pięćset siedemnaście tysięcy dwieście trzydzieści cztery golda. No i później dwudziestego drugiego została nam ostatnia sztuka, to ostatnią sztukę to kilka dni ściągałem na markecie, bo cały czas mnie ktoś przebijał. Ale koniec końców udało się to sprzedać za kwotę tutaj trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści, trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Marek. Se. Ficik elegancko.
Nawet, nawet.
Marek Czarnecki. Se. Pozdro.
Dzięki, dzięki. Ogólnie jest odcinek nagrywany ze streama, z live'a, także jak coś, to zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Pozdrawiam oglądających. No i ogólnie zysk całego eventu, ten Rise of Devorga, Devovorga Quest, wyszło nam siedem milionów dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta czterdzieści sześć golda. Czy jest to dużo, czy nie? Nie wiem, mi się wydaje, że tak średnio. Ogólnie mogłem tutaj wyjść lepiej na tym i zarobić kilka milionów więcej, gdybym sobie przypilnował tego eventu. No i gdybym też miał czas na wykonanie dwudziestoma harami tego kamyka, no bo to jednak było czasochłonne. No zobaczymy, jak to wyjdzie za rok. Ogólnie w tym roku sobie popełniłem błąd, bo nie przypilnowałem, mimo że zrobiłem jednym harkiem yy, stworka za teleportem, no to mi to nie zaliczyło, także kilka harów takich było. I mogłem sobie to przypilnować, bo jeśli nam to zaliczyło, to można było sobie to właśnie tutaj w quest logu zobaczyć. Gdzieś on tutaj był. No i tutaj mamy zero jeden, red zero of jeden. Tutaj, czyli na tej postaci mamy niezaliczone. Gdyby było jeden of jeden, no to znaczy, że jest zaliczone, więc a wy tego nie widzicie. Tutaj mamy quest Rise of the Vorga i mamy zero of jeden, czyli na tej postaci mam niezaliczone, ale gdyby miał jeden of jeden, no to znaczy, że jest zaliczone i tutaj można to sprawdzić, czy nam to zaliczyło. No ja sobie o tym jakby zapomniałem, nie sprawdziłem tego. Myślałem, że jak zrobię, no to już jest zaliczone. Okazało się inaczej, no trudno.
Za rok będziemy to mniej więcej bardziej sobie przypilnować, żeby to zaliczyło tyloma postaciami, ile dam radę zrobić. No nie wiem, jak będę, jak będzie z czasem, czy będę miał czas zrobić to większość postaciami, ale no tyle, ile będę miał czasu, no to zrobię i zobaczymy, jak na tym wyjdziemy, ale póki co siedem K K ponad, no to myślę, że nawet spoko. Tutaj zarobeczek, no jak na wykorzystanie no pucharów, no to nawet całkiem, całkiem, chociaż no faktycznie można tu było wyjść o wiele więcej. Także w sumie w tym odcinku byłoby na tyle. Jeszcze raz to ten zysk eventu siedem milionów dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć golda. Także na tym sobie kończymy podsumowanie tego questa. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Pozdrawiam, miłego dnia, czy tam nocki, czy czegoś tam, zależy kiedy to oglądacie. Do zobaczenia. Pa, pa.